Wszystkim przypada się błądzić, a często częściej niż byśmy chcieli. Już wiesz, jak ważne jest zaakceptowanie niepowodzenia i wiemy, że nie jest to takie proste. W tym wideoku zbadamy różne aspekty, które mogą pomóc w pozytywnym podejściu do niepowodzenia. Zdecydowanie nie przegap ostatniego punktu, być może będzie on najważniejszy. Akceptacja i współczucie. Niepowodzenie jest nieuniknionym składnikiem procesu nauczania się. Kiedy stajemy przed niepowodzeniem, jest ważne, aby uznać swoje emocje i dać sobie zezwolenie na ich odczucie. To nam pozwala na rozważenie naszych emocji i dalsze działanie. Uznanie naszych emocji pozwala nam uwolnić się od negatywnych emocji związanych z niepowodzeniem i skupić na lekcjach, które możemy nauczyć się z niego. Akceptacja i uznanie także pomagają w rozwijaniu mentalności rozwoju, pozwalając nam widzieć niepowodzenie jako szansę rozwoju i poprawy. Resyliencja. Budowanie sztywnej skóry jest kluczowe do pokonywania niepowodzeń i odzyskiwania się od niepowodzenia. To wymaga rozwijania mentalności rozwoju, nauki z doświadczeń negatywnych i zwiększenia emocjonalnej inteligencji. Zmiana naszego mindset, możemy przesunąć nasze uwagi od tego, co poszło źle, do tego, co możemy nauczyć się z tej doświadczenia. Praktyka samoopieki, ustanawianie osiągalnych celów i poszukiwanie wsparcia od innych mogą także pomóc w budowaniu sztywnej skóry. Dodatkowo akceptacja niedoskonałości i podejmowanie obliczonych ryzyk może pomóc w rozwijaniu większej ufności i elastyczności. Budowanie sztywnej skóry pozwala nam lepiej pływać przez życie i wyjść silniejszymi i bardziej sztywnymi. Czy wy chcielibyście poznać więcej o temacie? Napisz komentarz. Nauka z doświadczeń negatywnych. Nauka z doświadczeń negatywnych jest kluczowym etapem w procesie rozwoju i rozwoju. Kiedy popełnimy błąd, często identyfikujemy obszary, w których możemy poprawić się i to może prowadzić do znaczących breakthroughów i innowacji. Analiza naszych błędów pozwala nam zdobyć cenne intuicje o tym, co poszło źle i jak mogliśmy postępować lepiej następnym razem. Ten proces refleksji i autoewaluacji pozwala nam rozwijać większą świadomość o sobie samej i naszych umiejętnościach, pozwalając nam uprościć swoją strategię i poprawić nasze wyniki w czasie. Dodatkowo nauka z doświadczeń negatywnych może także pomóc w rozwijaniu poczucia pokory i szacunku dla innych, ponieważ rekonstruujemy fakt, że wszyscy popełniają błędy, a niepowodzenie jest nieuniknionym składnikiem procesu nauczania się. Feedback i konstruktywna krytyka. Akceptacja feedbacku i konstruktywnej krytyki jest niezbędna dla rozwoju osobistego i zawodowego. Kiedy otrzymujemy feedback, często czujemy się obronne lub oporne, ale to może prowadzić do utraty możliwości rozwoju i poprawy.
Rozwijając mentalność otwartości i receptywnej, możemy nauczyć się odbierać feedback jako cenne źródło mądrości i przewodnictwa. Konstruktywna krytyka pozwala nam identyfikować obszary, w których powinniśmy poprawić się oraz udzielać nam kierunkowanych porad dotyczących zmiany. Dodatkowo akceptacja feedbacku może pomóc w budowaniu silniejszych relacji z innymi, ponieważ pokazujemy swoją wolę słuchania, uczenia się i adaptacji. Akceptacja feedbacku i konstruktywnej krytyki pozwala nam przyspieszyć swój rozwój osobisty i zawodowy oraz osiągnąć większe sukcesy w czasie. Rozwój mentalności rozwoju. Mentalność rozwoju jest kluczowa dla rozwoju osobistego i zawodowego. To wymaga wiary w to, że nasze umiejętności i inteligencja mogą być rozwijane poprzez dedykację, ciężką pracę i trwałość. Kiedy mamy mentalność rozwoju, jesteśmy bardziej skłonni podejmować ryzyko, uczyć się z doświadczeń negatywnych i ruszać na nowe szczyty. Są także bardziej gotowi otwarcie przyjąć nowe doświadczenia i wyzwania oraz widzieć przeszkody jako możliwość rozwoju i rozwoju. Rozwijając mentalność rozwoju, możemy rozwijać większą ufność w sobie samej i osiągnąć większe sukcesy w swoim życiu osobistym i zawodowym. Dodatkowo, mentalność rozwoju może pomóc w budowaniu silniejszych relacji z innymi, ponieważ pokazujemy swoją wolę uczenia się, adaptacji i wzrostu razem. Jeśli wideo Ci się spodobał, daj mi like, a także ocen sprawiając swój kanał. Dziękuję za oglądanie.